Tam skarb Twój, gdzie serce Twoje. Rumunia, część piąta.
Witam serdecznie. Komisarz Szyba tym razem pozdrawia prosto z serca Transylwanii, Rumunii. Serdeczne pozdrowienia i do usłyszenia.
Kolejnym naszym etapem podróży była bajeczna, rozciągająca się na wyżynie Transylwanii Sighisoara. Miasto korzeniami historycznymi sięgające czasów rzymskich. Wspaniały klimat i architekturę zawdzięcza epoce Sasów siedmiogrodzkich. Związana legendą również hrabiego Drakuli, co dodaje temu miastu tajemniczości. Należy dodać, że Sighisoara było jednym z siedmiu najważniejszych osad Siedmiogrodów Transylwanii, a swą świetność zawdzięcza mieszkańcom, którzy w czternastym i piętnastym wieku wybudowali fortyfikacje i obwarowania miasta, na które złożyło się chociażby czternaście wież i kilka bastionów. Istotnym elementem również były studnie, które zapewniały miastu dostęp do świeżej wody pitnej, która gwarantowała długotrwałą obronę miasta.
I kolejny punkt zwiedzania. Biserica, kościół warowny, zbudowany przez Sasów, zresztą luterański. Bardzo piękne okoliczności przyrody dookoła.
Sighisoara to przede wszystkim zabytki. Wieża zegarowa, w której odbywały się zgromadzenia Rady Miejskiej, kościół klasztorny Biserica, schody szkolne wzbogacone o drewniany korytarz, który miał służyć uczniom i nauczycielom miejscowej szkole w szesnastym wieku. Będąc w Sighisoara, warto jest odwiedzić również kościół na wzgórzu, skąd możemy podziwiać piękną panoramę miasta. Wisienką na torcie jest Stare Miasto, po którym koniecznie należy odbyć spacer przy okazji odwiedzając dom Drakuli. Sighisoara to przepiękne, malownicze miasteczko o wspaniałym klimacie. Polecam, to obowiązkowy punkt podczas zwiedzania Rumunii.
I witamy na kolejnym naszym przystanku podczas podróży po Rumunii, Sighisoara. Właśnie jesteśmy na wieży zegarowej, skąd widać piękną panoramę miasta.
Jako że harmonogram napięty, opuszczamy Sighisoarę i lecimy dalej. Co chwilę jadąc drogą w Rumunii napotyka się bardzo ciekawe miejsca, których nie omieszkaliśmy odwiedzić.
Zamek Rupea. Średniowieczny zamek chłopski. Cokolwiek by to oznaczało. A prawdopodobnie oznacza to, że nie było tu żadnego pana i tą warownię stworzyli chłopi, by się bronić, czyli okoliczni mieszkańcy.
Jeśli Twój skarb też tam, gdzie serce Twoje, podobała Ci się nasza relacja z wakacyjnej wyprawy w Rumunii, subskrybuj nas i polub. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.